Na zagranicznych forach strzelców czarnoprochowych oraz filmach YouTube często pojawia się temat używania kapiszonów własnej produkcji. Mało tego, spotkałem się nawet z ofertą firmy w zakresie narzędzi i materiałów pirotechnicznych do przygotowania własnych kapiszonów. Składniki materiałów pirotechnicznych dostarczane są w osobnych torebkach, a kupujący musi je tylko wymieszać. Korpusy kapiszonów robione są z cienkiej blaszki przy użyciu specjalnego narzędzia. Oczywiście producent nie deklaruje składu materiałów w woreczkach. Innym sposobem na pozyskanie materiałów pirotechnicznych czułych na uderzenie jest użycie papierowych kapiszonów dziecięcych, które albo są wycinane, albo zeskrobywane z papieru. Całkowicie odmiennym rozwiązaniem jest użycie jako kapiszonów nabojów do pistoletów hukowych. Jednak producent deklaruje, że zestaw wymienianych kominków służy do strzelania plastikowymi kulami bez użycia prochu. Użycie prochu może powodować rozerwanie kominka. W Polsce znalazłem chyba tylko dwa filmy na ten temat. Dlaczego tak robią? Są dwa powody. Ceny i dostępność kapiszonów. Z ich braku też próbowałem z powodzeniem robić własne kapiszony. Okazuje się, że podstawowym problemem jest pozyskanie odpowiedniej masy pirotechnicznej czułej na uderzenie. Dla mnie adaptacja plastikowych kapiszonów dziecięcych była najlepszym rozwiązaniem. Sprzedawane są w postaci krążków po 8 lub 12 sztuk kapiszonów w jednym krążku. Są po prostu do różnych rewolwerów dziecięcych, ale doskonale pasują na kominki rewolwerów czarnoprochowych. Niestety mają u podstawy taką szerszą krawędź, która powoduje, że nie można ich załadować z powszechnie spotykanych kapiszowników. Zakładanie ich palcami jest co prawda łatwiejsze jak kapiszony oryginalne, ale też pozostawia dużo do życzenia, no i może być niebezpieczne w przypadku odpalenia ładunku. Do zakładania kapiszonów zaprojektowałem sobie specjalne proste urządzenie i wydrukowałem na drukarce 3D. Z tymi kapiszonami jest jeszcze inny problem. Po wystrzeleniu ich nie spadają z kominka, tylko zostają i trzeba je z niego zdejmować. Do tego nadają się bardzo małe kleszcze, mały śrubokręt, peseta lub specjalnie zrobiony przyrząd. Z moich prób wynikało, że są czulsze od oryginałów. Te kapiszony różnią się też między sobą głośnością. To znaczy są głośne i ciche. Oczywiście te ciche przeznaczone są dla mniejszych dzieci i są słabsze.
Siła masy pirotechnicznej w tych kapiszonach jest zbyt mała do pewnego odpalenia prochu w komorze bębenka rewolweru. Trzeba ją wzmocnić, ale do tego nie używałem zapałek czy innych wynalazków, ale zwykły proch czarny. Może nie zwykły, bo specjalnie mocno rozdrobniony. Drobny proch spala się gwałtownie i łatwo się zapala. Ja do rozdrobnienia prochu używam ceramicznego moździerza. Rozcieram w tym moździerzu proch, a następnie go przesiewam przez sito. Na sicie zostaną grube ziarna prochu. Te ponownie rozcieram w moździerzu, aż do skutku, to znaczy aż otrzymam wystarczającą ilość drobnego prochu. Tu bardzo ważna uwaga. Wilgotny proch czarny nie będzie chciał się rozcierać, a przeciwnie będą tworzyć się bryły. Dlatego przed rozcieraniem trzeba zadbać o to, żeby był suchy. Wysuszyć go można nawet we wstępnie nagrzanym i wyłączonym piekarniku czy na kaloryferze. Zatem kapiszony dziecięce są tylko spłonką zapalnikiem, natomiast mają za zadanie odpalić ładunek prochu. Na początek trzeba usunąć z kapiszonów biały papierek. Najlepiej robi się to bardzo cienką igłą. Następnie trzeba je pociąć na pojedyncze kapiszony. Można to zrobić nożyczkami, ale ja do tego celu używałem obcinacz do paznokci. Gdy mamy już takich kapiszonów kilkadziesiąt sztuk, można przystąpić do wsypywania prochu. Zatem trzeba gotowy wysuszony proch wsypać w niewielkiej ilości do każdego kapiszona. Łatwo powiedzieć, ale jak to zrobić dla kilkuset kapiszonów w rozsądnym czasie? Oczywiście staramy się, żeby we wszystkich kapiszonach była mniej więcej podobna porcja prochu. Wyjaśnię, jak ja to robię. Do tego celu zaprojektowałem i wydrukowałem na drukarce 3D specjalną matrycę z otworami na kapiszony. Do otworów zakładam kapiszony, jak to jest na filmie, i gdy wypełnię całą matrycę, zasypuję ją prochem przy użyciu sita. Wstrząsając sito z prochem powoduje zasypanie prochu na matrycę i oczywiście do wnętrza kapiszonów. Zgarniają nadmiar prochu, a następnie przy użyciu nieostrej końcówki wiertła lekko ubijam. Chodzi o to, aby proch nie wypełniał całego kapiszonu, bo wtedy trudno jest go założyć na kominek. Pozostaje jeszcze przyklejenie tego prochu do wnętrza kapiszona. Jest to konieczne, aby w trakcie transportu ten proch z środka się nie wysypał. Do przyklejenia używałem lakieru nitrocelulozowego. Lepszym od lakieru jest 4% kolodium. Cóż to takiego jest? To jest roztwór nitrocelulozy w eterze z dodatkiem etanolu. Można go kupić na Allegro.
Ze względu na eter, etanol i nitrocelulozę jest to produkt skrajnie łatwopalny. Użycie go wymaga dużej ostrożności. Nitroceluloza, a w zasadzie azotan celulozy, który jest w kolodium i w lakierach nie wybucha, ale dobrze się pali. Niestety, do każdego kapiszona trzeba dać kroplę lepiszcza niezależnie od tego, czy będzie kolodium czy lakier. Można też wsypać proch, zgarnąć jego nadmiar, a następnie zakleić go przy pomocy lakieru w sprayu. Mój przyrząd ma jednak wadę. Wykonany jest z ABS. To tworzywo to rozpuszcza się w rozpuszczalnikach organicznych, które tutaj używam. Kapiszony gotowe. Trzeba je przebrać. Mogą zdarzyć się puste, bo są źle zalepione i wysypie się proch. Mogą być też przepełnione. One mogą zagrażać wybuchem przy zakładaniu. Kilka uwag. Wykonując niebezpieczne operacje, rozcieranie, rozdrabnianie, suszenie, stosuj okulary ochronne i nie pracuj z dużymi ilościami tych materiałów. Kapiszony są z miękkiego tworzywa sztucznego, a zatem są mniej odporne od metalowych. Przy strzelaniu z użyciem robionych przez siebie kapiszonów nie przekraczałem ładunku 1 grama prochu w komorze rewolweru. Kapiszony dobrze działały na rewolwerze Remington 1858 roku, natomiast słabo na Colt Cattleman, ale nie dochodziłem już dlaczego. Miłego dymienia.